Noc, cisza, małe miasteczko na północy Polski. Z pozoru spokojny wieczór przeradza się w brutalną tragedię. Jeden cios nożem, jedna decyzja, która kończy życie. W niewielkim mieście Nowe, położonym w województwie kujawsko-pomorskim, doszło do dramatycznych wydarzeń, które wstrząsnęły lokalną społecznością i odbiły się szerokim echem wśród mieszkańców całego regionu. W nocy, gdy większość mieszkańców spała już spokojnie w swoich domach, na jednej z ulic prowadzących w stronę ścisłego centrum miasta rozegrała się brutalna scena, której skutki okazały się tragiczne. Mężczyzna w wieku 41 lat, mieszkaniec powiatu świeckiego, został ciężko raniony ostrym narzędziem. Mimo natychmiastowej reakcji służb ratunkowych oraz intensywnej walki lekarzy o jego życie, nie udało się go uratować. Mężczyzna zmarł wskutek obrażeń, zanim jeszcze nad ranem wschodzące słońce zdołało rozjaśnić ulice miasta. Do całego zajścia doszło krótko przed godziną 2 w nocy, w rejonie jednego z lokali gastronomicznych, który w ciepłe wieczory przyciągał zarówno mieszkańców, jak i przejezdnych. To właśnie w ogródku tego lokalu, gdzie jeszcze chwilę wcześniej rozbrzmiewały rozmowy i śmiechy ludzi raczących się alkoholem, atmosfera nagle zgęstniała. Jak wynika z wstępnych ustaleń, pomiędzy grupą osób siedzących przy stolikach a inną grupą mężczyzn przechodzących obok, doszło do wymiany nieprzyjemnych uwag. Zaczęło się od słownych utarczek, które z każdą minutą narastały. Nikt nie spodziewał się jednak, że niewinna sprzeczka przerodzi się w otwartą konfrontację. W krótkim czasie doszło do bójki, która przeniosła się poza teren lokalu. W szarpaninie, pełnej chaosu, krzyków i brutalnych gestów, ktoś sięgnął po nóż. Na miejsce natychmiast wezwano patrol policji. Dyżurny komendy w Świeciu odebrał zgłoszenie o dramatycznym zajściu i skierował funkcjonariuszy do miasta Nowe. Rzeczniczka Komendy Powiatowej Policji, komisarz Joanna Tarkowska, poinformowała, że pomimo błyskawicznej interwencji, życia 41-letniego mężczyzny nie udało się uratować. W wyniku zadanych ran doszło do masywnego krwotoku, który okazał się śmiertelny. Oprócz ofiary śmiertelnej, dwóch innych uczestników zajścia, mężczyźni w wieku 32 oraz 34 lat, odniosło obrażenia, jednak ich stan nie zagrażał życiu. Gdy pierwszy patrol dotarł w okolice miejsca zdarzenia, funkcjonariusze zauważyli pojazd, który w podejrzanie szybkim tempie oddalał się z okolic lokalu. Był to Hyundai, w którym, jak się później okazało, znajdowali się uczestnicy bójki. Mimo włączonych sygnałów świetlnych i dźwiękowych kierowca nie zareagował na polecenie zatrzymania. Wręcz przeciwnie, przyspieszył, próbując zgubić radiowóz. W jednej z okolicznych miejscowości doszło do dramatycznej sceny. Uciekinier próbował zepchnąć policyjny samochód z drogi, doprowadzając do kolizji. Pościg zakończył się dopiero wtedy, gdy funkcjonariusze zdołali zmusić pojazd do zatrzymania.
Z auta wybiegło czterech mężczyzn, którzy podjęli desperacką próbę ucieczki pieszo. Niewiele jednak zdziałali. Zostali szybko obezwładnieni i zakuci w kajdanki. Wszyscy zatrzymani byli pod wyraźnym wpływem alkoholu, a ich wiek wahał się od 21 do 45 lat. W tym samym czasie inny patrol policji prowadził działania operacyjne w obrębie miasta Nowe. Funkcjonariusze ustalili, że jeszcze jeden z uczestników zajścia nie został zatrzymany. Dzięki wskazówkom świadków trafili na jego trop w jednym z pobliskich hoteli. Tam, w jednym z pokoi, odnaleziono 29-letniego obywatela Kolumbii, który również był pod wpływem alkoholu i podejrzewany jest o zadanie śmiertelnego ciosu. Mężczyzna nie stawiał oporu przy zatrzymaniu. Łącznie do policyjnego aresztu trafiło 7 osób, w tym aż 5 obywateli Kolumbii. Wszyscy byli nietrzeźwi, a ich zachowanie wskazywało na agresję i brak kontroli. Śledczy badają obecnie dokładne okoliczności zdarzenia, zabezpieczają monitoring, przesłuchują świadków oraz analizują dowody zebrane na miejscu tragedii. Całe miasto jest poruszone, a mieszkańcy z niepokojem oczekują na kolejne informacje. W cieniu tej nocnej tragedii pojawiły się pytania o bezpieczeństwo, odpowiedzialność i granice tolerancji dla przemocy, która tej nocy, zupełnie niespodziewanie, odebrała życie człowiekowi.